Witajcie na kanale Adam Mańka Remonty. Drzwi, futrynka bardzo wąska. Od futrynki do futrynki jest prześwit 52 cm. Zobaczcie, mój łokieć ledwie się mieści. Bokiem muszę przechodzić przez te drzwi i wciągać brzuch. Co tu jest? Zobaczmy. Dzień dobry. Co tu się dzieje? No, chyba nikogo nie ma. Przerwa w pracy. No to w takim razie można nagrać. Ciemne ściany, czarne. Podłoga zielona. Cóż to jest? Dobra. Poprzedni film był pod tytułem Wpięcie trójnika w kanalizację. I tam było pokazane to pomieszczenie, jak wyglądało bez tych przeróbek, co są teraz zrobione. Przypomnę, to pomieszczenie było wcześniej kuchnią. Ścianka działowa jest w trakcie robienia. Po co ta ścianka działowa? No po to, żeby z tej kuchni zrobić tutaj łazienkę i w tej części garderobę. Będzie sobie tutaj zabudowana szafkami. No, tutaj też będzie zamknięte i na całości szafa. Tak jak w garderobie, no szafy. W łazience na tej ścianie ma być umywalka. Muszę zmniejszyć. O, dobra. Umywalka na 90, także duża umywalka. Ściana ma prawie 150 cm. I umywalka będzie 90, więc taka naprawdę konkretna. Na tej, tutaj, na tej będzie, no, podejścia są do kibelka, spłuczka podtynkowa. Wcześniej tutaj był ciąg szafek, no i jeszcze zlew, tam zmywarka i pozostałe szafki, które są na wyposażeniu kuchni. Po drugiej stronie umywalka, była lodówka i też ciąg szafek przez całość. Nie było tych instalacji, co są tutaj, zostały wykonane, doprowadzone podłogą. Rozkute to wszystko było dosyć konkretnie.
Zostały tutaj płytki przecięte, zbite, zbity klej. No i musiałem jeszcze pół centymetra sfrezować betonu, wylewki, no po to, żeby zmieścić ogrzewanie elektryczne, hydroizolację. No i wiadomo, płytka, klej. Udało się, jest już wklejona też nowa mata elektryczna, zaciągnięta drugi raz klejem, podsycha, podeschnie to będą układane płytki. A płytki tutaj na tą podłogę będę miał formatu takiego, nie widać w całości, muszę wyjść na zewnątrz, żeby kamera chwyciła je w całości. O. Format 150 na 75. I z tych płytek będzie zrobiona w łazience podłoga. No jest taki gres bardzo chropowaty. Imituje kamień, ale ładne płytki. One mają też wtopiony brokat w tym momencie, jak jest niepoświecone, to nie widać tego brokatu. Zapalę lampkę, też nie widać. No nic, te płytki 150 na 75 pójdą tutaj do tej łazienki na podłogę. Także w zasadzie żadna nie będzie w całości praktycznie. Docinania trochę, no ale tak zostało zaprojektowane. I pójdą też na spłuczkę, na tą ścianę tutaj oraz półkę. I z tych płytek też będzie zrobiony cokolik. Cokolik tutaj widoczny, to jest w tym momencie przykręcona płyta gipsowa, po to, żeby tutaj uzyskać spresor 2,5 cm na gotowo razem z płytką, razem z cokolikiem. Tak ma być to rozwiązane, bo na pozostałej części będzie przykręcone drzewo i konstrukcja drzewa zajmie 5 cm, a cokolik ma być schowany 2,5 cm głębiej względem ściany z drzewa. Taka wnęka. Być może będzie ten cokolik jeszcze podświetlony, w tym momencie nie wiadomo. Więc troszeczkę tej zabawy będę miał z tymi płytkami 150 szlifowania, cięcia, ale do zrobienia.
Tutaj to w tym momencie sobie stolarz rozbierze te rzeczy. No i zamontuje też to drzewo na tych ścianach. Z sufitem też coś będzie robione, przerabiane. Ścianka działowa w tym momencie zrobiłem tylko częściowo. W momencie jak przykleję sobie płytki, to dokończę tą ściankę, bo nie chce mi się przez te wąskie drzwi tutaj przerzucać wszystkiego, wchodzić w to i z powrotem. Także żeby sobie usprawnić pracę, to w ten sposób. Po zakończeniu podłogi, cokolików, dopiero zamknę jedną i drugą stronę i poszpachluję. Będzie łatwiej dla mnie i mniej biegania przede wszystkim dookoła labirynty. Płyteczki, to już mówiłem, że są formatu 150 na 75. Wcześniej na całości też jest mata elektryczna, ona jest schowana dosyć głęboko, bo jakieś 5 cm w wylewce niżej, ale nie była na całości dana, no bo to wcześniej była robiona kuchnia, więc szafki zajmowały 60 z jednej strony, z drugiej strony też 60 cm, no i te miejsca były martwe, nie było ogrzewania. Również tamta część koło drzwi jakieś 40 cm też była zimna. Więc została tutaj na tej części położona druga mata elektryczna już na całości pomieszczenia. Będzie w ten sposób podgrzewane. Grzejnika tutaj nie chcieli inwestorzy, chociaż rozbijając tutaj pion wszystkie rury były, no ale stwierdzili, że wystarczy tylko ogrzewanie, więc zostanie tylko ogrzewanie elektryczne. Termostat będzie montowany nisko, tak jest na całej części, wszędzie, tak samo i tutaj termostat, który jest do tej części i też jest zamontowany nisko. I tak będzie też zamontowany kolejny. No nic, ja kończę w takim razie. Uciekam do domu. Kolejnego dnia będę przyklejał te płytki. W takim razie cześć wszystkim, zostawcie łapkę, fajnie jakby był też jakiś komentarz. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam, cześć.